Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Cholera. No i tak to, to właśnie wygląda. Sprzęt już leży przygotowany. Ja jeszcze nie. Ciech. Ciech. Żeby nam się kombinezon nie zsuwał. Jak na szelkach. Ach, kurczę. Piękną pogodę mamy. Póki co. Tylko wiem, że niestety na jeziorze będzie niemiłosiernie wiać jak wczoraj. Może trochę lżej. No ale niestety pogody nie zawsze, pogody nie zawsze się da wybrać. A tuptać trzeba. Dobra, ja się przebieram i do zobaczenia za chwilę.
Siema.
I co? Wskakujemy do, do wody. Dzisiaj jesteśmy z drugiej strony, więc tutaj fali nie ma. Na szczęście. No i mam nadzieję, że wyjdzie więcej niż rok temu tutaj wyszło. Ale będziemy też szukać dokładniej. Dobra, wskakujemy do wody. Pierwszy ciekawy sygnał osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt siedem. Nie kończy się jakoś żelaznym, żelazną otoczką. Kopiemy. O, kopnięte za drugim razem, bo wcześniej nie trafiłem. I co to jest? Ja się pytam. Guzik. Tak więc pierwszym fajnym fantem jest guzik metalowy. Jakiś taki najprostszy z tego co widzę. No chodź tu. O, taki. I na razie wszystko, same kapsle. Bardzo szybko zmiana miejscówki. I zobaczymy może tutaj. Mam nadzieję, że coś zacznie wychodzić. Bo póki co to nawet monetek nie ma, to jest tragedia. Zawleczek nawet mało. Wskakujemy. dziesięć groszy. Zmieniliśmy szybko miejscówkę i, i powiem wam, że jest lepiej. Bo mamy pierwszą monetkę. Mało sygnałów, bo mało, ale jakaś monetka. No, perełka wpadła. I to pięknie, to, to mi się już zaczyna bardziej podobać. Jak jeszcze ciężkie perełki są. Michał, ja ci powiem tak, ty przeginać zaczynasz, nie? Zaczynasz przeginać.
Ej, dzisiaj można.
Kurde, skubany.
Można szaleć.
To jest twój wyjazd, coś czuję. Pokaż, co masz tam pięknego. O kurka wodna. P R L-owski. Z rubinkiem. Ostatnio podobno z rubinem wyciągnąłem. Pie- ale jaki piękny i kurde grubaśny całkiem.
Właśnie się zastanawiam.
Gruba ścianka. Gratuluję. Zobacz, jaki piękny, kurczę. Ja, ja,
Ja, ja go nie zapraszam do siebie, ty mnie nie zapraszaj do siebie.
ja cię... Znaczy to w sumie Mateusz nie zaprasza nas do siebie.
Nie!
No rok temu ja, teraz ty.
O, piękny.
<laughs> Jeszcze raz, gratki. No skubaniec, no.
No, dobry jest.
No, ktoś ciągnie złoto, a ja ołów. Tak samo jak wczoraj, nie? No cholera jasna. Hm. siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt siedem, bardzo mocny sygnał. Trochę zakręcę tak na kapsel, jak się z niego schodzi. Ale to niekoniecznie może być kapsel.
Nie, ładny sygnał. To będzie coś fajnego. To będzie coś fajnego. Monetka. Fajnie, że tutaj wychodzą jeszcze te fanty. Nie ma tego dużo, ale coś tam dziabnął Michał. W sumie my też jakieś tam monetki wyciągamy, więc jest potencjał. dwa złote P R L. No i świetnie. Ale mam gulę. Nie no, bardzo dobrze, że ciąga. No, Michał znowu z nami wygrał i znowu zmieniamy kąpielisko. Coś tam wyszło, no i nawet widać, że złotko, ale za dużo sygnałów tu nie było. Będziemy szukać kolejnej miejscówki. Moi drodzy, kolejna miejscówka. Musimy szybko zacząć, zanim Michał wyjdzie, bo nam wszystko wyzbiera. <laughs> Wskakuje. Pierwszy fancior to jest śrut od wiatrówki. Trochę tutaj poleżał. Co my tu mamy? Blaszkę wędkarską. Tylko taką konkretną. Nie lubię. Nie lubię blaszek wędkarskich. Za dużo ich. Ołów wędkarski, ale ołów teraz w cenie, więc trzeba zbierać. Moi drodzy, zmieniamy kąpielisko. Chłopaki już pojechali na C P N jeszcze na chwilę po kawkę, a ja idę, z, no idę sobie po prostu z brzegiem na tamtą stronę, więc kawał drogi mam do przejścia. Może znajdę jeszcze jakieś fajne kąpielisko po drodze, no bo jednak to jezioro jest e, obstawione kąpieliskami z każdej strony, więc jest szansa jeszcze na jakieś zabłąkane złotko. I tak sobie idę, idę i wpada mi monetka. pięćdziesiąt groszy, dwa tysiące dziewiętnasty rocznik, czy tam dwa tysiące dziewiąty. No i takie ładne kąpielisko się zaczęła, zaczyna. Ciach sobie raz przejdę, jeżeli będzie coś fajnego, to trochę się pokręcę, a później tam. Ledwo się tutaj mieszczę pod pomostem, ale siedemdziesiąt dziewięć. Bardzo ładny sygnał, nie wiem, to jest dwójka, parę groszy, nie, nie pamiętam. Na pewno do kopania. Ciach, raz, drugi, chyba głębiej. Poprawiamy. Opla. Aha. Aha, takie coś. No to do fantu. Super sprawa. Ale byłem blisko, bo to około dwóch złotych bije. Obrączka polmosowa tak zwana przeze mnie. Opla, do fantów, chodź. Dobra, zmieści się, zmieści. Na luzie. Moi drodzy, biżuteria w końcu. Zapięcie srebrne od kolczyka. Normalnie szał. Długo się nie włączałem ze względu na baterię, ale jest sześćdziesiąt jeden, stabilne, ładne. A to jest rzadkość, żeby było takie wysokie I D. Stabilne i ładne. Tak więc dziabiemy na live'ie. Kopnięte, pewno monetka.
No i jest monetka Ziko. Ja dziękuję. Jak jest Ziko, jest szansa na obrączkę. <laughs> No dobra, już straciłem nadzieję, ale trzeba kopać dalej. Kawałek biżuterii mi się trafił, chyba. Widzicie? I kołeczek łańcuszka srebrnego, ale, ale już zjechany na maksa. Już nawet sztywny, nie chcę się wyprostować. No cóż. Takie drobiny dzisiaj wyciągam i ani jednego złota. Ja po prostu w to kurka wodna nie wierzę, nie? Michał mnie nie słyszy, ale mam, mam nadzieję, że to widzicie, nie? Ja pierdzielę, jeżeli tu jest jeszcze... O, chodź tu, maleńki. Ale ty jesteś piękny, daj mi tylko jeszcze łańcuszek swój. Oj, oj. Michał mnie nie widzi, nie? Ale piękniusi. Dobra, moi drodzy, ja szybko szukam łańcuszka, nie? Masakra. Uff, jest goldzik, dobrze. Nie jestem ostatni dzisiaj, po prostu. No. Szkoda, że Mateusz muszę już jechać, kurde. Odetchnąłem teraz, moi drodzy, wiecie? A już miałem taką presję na sobie, że to jest szok po prostu. Michał nas i tak to nieźle przytrzepał, ale może jeszcze łańcuszek tu gdzieś będzie, więc jest szansa. Moi drodzy, wpadł łańcuszek srebrny. Trochę tutaj poleżał już. Niestety łańcuszka złotego nie udało mi się znaleźć. No trudno, takie życie. Zobaczcie, jaki mózg. Wsadził e, ten baterię w puszkę, zagiął i wrzucił do jeziora. No. To jest stara, stara sprawa sprzed paru lat pewno. Moi drodzy, ja już opadam z sił. Michał już opadł, bo widzę, że siedzi na ławce. I to jest ten moment, w którym wyciągam golda i idziemy <laughs> jedziemy do chaty, na stację. Opla. Ale to niekoniecznie może być gold. Sygnał był w miarę słaby. Chociaż fajnie by był. O, kolczyk srebrny. Nie, to nie kolczyk srebrny. Sprężynka. Chociaż taka dziwna patyna jest. Może to jest jeden z tych kolczyków, które są brzydkie po prostu. No nic, zobaczymy. Ja się zbliżam do chaty, znaczy do Michała i będziemy się powolutku zwijać. pięćdziesiąt groszy po drodze. No i tak powolutku. O, Michał wrócił. <laughs> Już znudzony na pewno. Się nie dziwię. Moi drodzy, kończymy dzisiejszy drugi dzień przygody weekendowej. No i zaczniemy od Michała, bo z domu wygrał ze mną.
Czekaj, cicho, nie.
Jeszcze skubany, jeszcze skubany wziął obrączkę, żeby mnie dobić. Pokaż tą obrączkę.
Nie, nie, aha.
Obrączkę wczoraj znalazł, więc jeżeli byście chcieli zobaczyć ten odcinek wczorajszy, to link jest tutaj u góry e, do filmu wczorajszego.
Uuu.
A z dzisiejszych fantów to no niestety znowu wygrał skubany, bo trafił złoty pierścioneczek. Do tego jeszcze, o kurczę, trzy piątki. Ty, ja już tak długo piątek tam u, u nas nie widziałem na terenie, że szok. E, piętnaście, e, dwadzieścia trzy złote ponad. No to jest całkiem spoko jak na, na wodę po zimie, że tak powiem. No i piękny, ale to piękny. Ja już mam całe łapy zniszczone od tej wody dzisiaj. Gratulacje jeszcze raz. A moje fanty, no zobaczcie ile ołowiu. To jest tylko część ołowiu, bo reszta trafiła albo do komory dla śmieci, albo po prostu mi przepadała przez sito. Ehm, z takich ciekawszych fantów, no to kapsel szukaj dalej, zawsze ciekawy. Trzy sreberka. Ile złotych? Cztery, trzy, nie, coś takiego. No i mój fant dnia to jest złota zawieszka, złoty krzyżyk. Niestety łańcuszka się nie udało znaleźć. Eee, moi drodzy, drugi dzień e, mija. Jeszcze mamy jutro. Mam nadzieję, że jutro jeszcze jakiegoś golda trafimy e, na odchodne. Ale to się zobaczy. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli jesteście ciekawi, co nam jutro wyjdzie, to na dole po prawej stronie macie czerwony przycisk subskrybuj. A jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie mi łapkę w górę i komentarz, żebym wiedział. Zapraszam również do swojego sklepu dla poszukiwaczy. Link do sklepu jest w opisie pod filmem. A ja się z wami żegnam i podziwiamy zachód słońca. Cześć!